Witajcie kochani, dzisiaj przychodzę do Was z taką oto rzeczą. Słuchajcie, powiem Wam, że temperatura we Włoszech po prostu oszalała w tym roku. Poniżej trzydziestu dwóch stopni to tak od miesiąca nam temperatura tutaj nie schodzi. Jest masakrycznie gorąco. W domu nawet też cały czas po dwadzieścia dziewięć stopni, bez użycia klimy po prostu nie dałoby się tutaj wytrzymać. I to mnie pchnęło do tego, aby wykonać sobie taką mgiełkę odświeżającą, ponieważ e, używamy jej tutaj wszyscy naprawdę w ogromnych ilościach. Mm, Wcześniej kupowałam gotowe produkty, natomiast e, teraz pokusiłam się o wykonanie sama takiej mgiełki. I tak jak tutaj widzicie, jest to mgiełka odświeżająca, o różnych zastosowaniach tak naprawdę, ponieważ ja najczęściej w tej chwili używam jej po prysznicu, kiedy po prostu jest bardzo gorąco i, i praktycznie po wyjściu po, z prysznica, spod prysznica automatycznie się człowiek poci, więc, e, więc nie ma sensu nakładanie żadnego typu balsamów, e, maseł tym bardziej. E, dlatego mm, używam właśnie tej mgiełki, psikam sobie na ciało, po czym lekko wmasowuję. Myślę, że będę jej też używać na wczasach na plaży jako odświeżenia. Myślę, że, że bardzo fajnie sprawdzi się też w tej roli. Bardzo dobrze też sprawdza się po ukąszeniu komarów, przynosi taką natychmiastową ulgę, ochłodzenie i to miejsce zaczerwienione tak po prostu już też nie piecze i nie swędzi. Bardzo dobrze sprawdza się też na zaczerwienioną i podrażnioną skórę przez słońce. Nam bardzo fajnie sprawdziła się po całym dniu spędzonym na basenie, kiedy to słoneczko nas dość mocno przypiekło i ta skóra była trochę zaczerwieniona, dlatego też e, użyliśmy wtedy tego. Mm, no i tak po prostu w ciągu dnia po prostu jako odświeżenie. A mój mąż nawet stwierdził, że fajnie sprawdza się po goleniu, ponieważ zawiera ona ten mentol i przynosi uczucie natychmiastowego chłodu. Dlatego kochani, jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany, jak taką mgiełkę odświeżającą można wykonać samemu w domu, zapraszam do dalszej części filmiku.
No i tak, i tutaj mam już e, naszykowany nasz napar z czarnej herbaty, który przygotowałam oczywiście z naszej wody destylowanej i herbaty, czarnej herbaty wiórkowej. Wiórka są lepsze od torebek, ponieważ w tych torebkach to tak naprawdę do końca nie widzimy, co się znajduje. Natomiast tutaj widzimy same listki po prostu ususzone, ale wiadomo, jeżeli ktoś nie znajdzie takiej herbaty nie w torebkach, no to, to wiadomo, siłą rzeczy musi użyć tej właśnie w torebkach. I tutaj sobie po prostu zrobiłam sto mililitrów tej wody, sto dwadzieścia nawet wlałam i dwie łyżki tej herbaty. Zalałam właśnie tą wrzącą wodą, poczekałam dziesięć piętnaście minut do, do ostygnięcia, po czym filtrowałam dwa razy, pierwszy raz przez sitko, natomiast drugi raz przez czy to jakąś gazę, czy chusteczkę, czy też zwykły mm, kuchenny papier. I tutaj teraz już osobno mam odmierzony mm, mentol, kryształki mentolu. Wygląda to w ten sposób. Można to dostać właśnie albo w aptekach, albo na stronie właśnie z rzeczami potrzebnymi do wykonywania swoich kosmetyków, czyli na przykład na Zrób sobie krem. I teraz te kryształki tego mentolu odmierzone mam tutaj w takim małym kieliszeczku i musimy do tego dodać nasz alkohol, tak aby ten mentol nam się rozpuścił, a mentol po prostu najlepiej rozpuszcza się nam w alkoholu. I tutaj w osobnym pojemniku odmierzam sobie nasze olejki eteryczne. Ja tutaj wybrałam dwa olejki eteryczne, miętowy i lawendowy, z tego względu, że właśnie ten miętowy w połączeniu z mentolem daje efekt chłodu na skórze, a tak jak Wam powiedziałam wcześniej, ma być to mgiełka odświeżająca, orzeźwiająca, dlatego te dwie rzeczy. Natomiast lawenda, jak wiadomo, ma, ma działanie łagodzące wszelkiego rodzaju podrażnienia na naszej skórze, także mam nadzieję, że świetnie się ona tutaj sprawdzi. I te olejki rozpuszczam w takim czymś o nazwie Solubol. Służy, to jest to płyn taki, który służy do rozpuszczenia właśnie wszelkich olejków, aby nam się to wszystko razem ładnie połączyło, tak aby po prostu nie trzeba było za każdym <laughs> razem wstrząsać przed użyciem.
I tak, odmierzyłam sobie tutaj te olejki i ten Solubol używamy czterokrotnie więcej niż naszych olejków, czyli jeżeli naszych olejków łącznie użyłyśmy dwadzieścia kropli, tak więc tego użyjemy <laughs> osiemdziesiąt kropli. I tutaj wszystko razem sobie to już odmierzyłam. I trzeba to chwilkę pomieszać, dosyć długo, tak aby powstało nam właśnie takie wszystko razem ładnie, żeby się połączyło. I do tego wszystkiego teraz będziemy odmierzać nasz bisabolol, czyli tak jak Wam już kiedyś mówiłam, łagodzi też on wszelkie podrażnienia na naszej skórze, działa naprawdę bardzo dobrze. I po, po tym będziemy musieli wszystko też razem pomieszać, aby nam się ładnie wszystko połączyło. Tak, wszystko ładnie nam się razem połączyło i teraz do tego wlewam nasz rozpuszczony mentol w alkoholu, który wymagał odrobinkę czasu, aby on się tutaj ładnie rozpuścił. Natomiast już jest teraz w porządku, dlatego dolewamy go tutaj do całości. I oczywiście mieszamy. Pamiętajcie, że właśnie zawsze jest tak, że po dodaniu jednego składnika trzeba to dokładnie wymieszać. No i teraz na koniec dodajemy tutaj nasz żel aloesowy, mieszamy, następnie kwas hialuronowy i cóż, i konserwant. I oczywiście wszystko razem mieszamy. I tak, wszystko mamy pięknie wymieszane. Ma to taki teraz biały kolor, dosyć gęstą konsystencję. I do tego teraz dolewamy po prostu do stu gram naszego naparu z czarnej herbaty. Po czym wszystko dolewamy po troszku i mieszamy, aż po prostu do uzyskania stu gram. Kochani, nie pozostaje nam już nic innego, jak tutaj mamy czystą, umytą butelkę. Tutaj już mamy gotową naszą mgiełkę po prostu i przelewamy ją sobie teraz do butelki z atomizerem i gotowe, kochani, tak naprawdę. Chciałam Wam jeszcze tylko powiedzieć, że właśnie jeżeli na przykład nie znajdziecie tego mentolu w aptece, to równie dobrze można bez tego go, tą mgiełkę wykonać. Zwiększcie tylko może ilość kropli tego olejku miętowego. I tak jak widzicie, wychodzi Wam <laughs> całkowicie naturalny produkt typu takiego Mleczko karmelowe o pięknym zapachu miętowym, który, który doskonale mm, odświeża Wasze ciało, a także nawilża dzięki właśnie zawartości tego kwasu hialuronowego. Zastosowanie tego jest <laughs> naprawdę, gama zastosowania jest bardzo, bardzo szeroka, tak jak Wam mówiłam na początku. Ja bardzo często używam tego po prostu po prysznicu. Myślę, że super też właśnie sprawdzi się na plaży, jako tak spsikać się, żeby się odświeżyć. Doskonale sprawdza się po ukąszeniu komarów, <laughs> wypróbowałam na Karolince, po opalaniu na czerwoną skórę. Także naprawdę spróbujcie koniecznie. Dajcie mi znać w razie jakichkolwiek pytań, piszcie pod spodem. Żegnam się z Wami i udanych wakacji Wam życzę. Pa!